Cieszymy się bardzo, że wygraliśmy za 3 punkty. Mecz był, mimo jakby spojrzeć na wynik, dość trudny. Szczególnie ten trzeci set źle zaczęliśmy, ale zespół z Lubina zaczął trochę kopać zagrywką. Im się udawało. No, szkoda, że nie dopełniliśmy tego w 3 setach, ale naprawdę strasznie cieszymy się z 3 punktów z takim przeciwnikiem jak Lubin.
Bardzo fajnie weszliśmy w ten mecz z dobrą koncentracją i jak nam się udaje teraz cały czas z dużą wolą walki. Mamy 3 punkty, bardzo się cieszymy. Powiedzieliśmy, że to będzie bardzo ciężki mecz, kolejny zresztą. Teraz mamy 3 spotkania z Rzeszowem, z Bełchatowem i z Jastrzębiem, także będzie jeszcze ciężej.
Może jakaś niepewność w nas mogła zaistnieć po tym trzecim secie, żeby nie dopuścić do tiebreaka. Bardzo się staraliśmy, no jak widać do 15 wynik w ostatnim secie, także chyba nam się udało.
Na pewno zawsze jak jest jakaś kontuzja, to potrzebne to są zmiany i w treningu, bo mamy coraz mniej tych ludzi do treningu i to też jest czasem ciężej trening ułożyć. W składzie, w szóstce też są zmiany. No ale jakoś sobie radzimy, też tak naprawdę nie mamy dużo czasu na trening w ostatnim czasie, bo cały czas jeździmy i gramy. No ale musimy sobie z tym poradzić i czekać, aż chłopaki wyzdrowieją i wrócą do nas i będziemy wszyscy razem.
Mateuszku, życzę Ci dużo zdrowia, szczęścia, oczywiście pomyślności, dużo grubych, tłustych dzieci <laughs> po ślubie oraz żeby trochę tam Ci włosy urosły. Pozdrawiam Cię. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Pozdrawiam, Mateusz. Ty mi tydzień temu nie zaśpiewałeś 100 lat.